Wieczora najpierw wstąpiamy do tego dwora i będą głosić sobie, bo tak wesołej kolodzie i będą głosić sobie, bo tak wesołej kolodzie. Głosek kolondo kudosa nowy, a jak nie dadzą, to tej trąby i będą rozgłaszali, ze mną chłopcy nic nie dali. I będą rozgłaszali, ze mną chłopcy nic nie dali.
Jak głosi bracia o nos nie dbają, bo nos na dworze długo trzymają. Nie trzymajcie z nos na rzeczy, bo już każdy ledwie rzeczy.
Nie trzymajcie z nos na rzeczy, bo już każdy ledwie skrzecy.
Aj baj, przyszli my tu do was po kolędzie, niech wam za przykro nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, kolędować można wszędzie. Bo Pan Jezus jak się narodził, to też po kolędzie chodził. I my tu do was przywędrowali, będziemy pięknie grali i śpiewali. Aj baj, dawaj marszałku.
Oto idzie król Herod, ja marszałek i sługa jego. Poproszę o tron dla niego. Jak dawniej bywało, tak i teraz będzie. Niech tu na tym tronie król Herod usiądzie.
Oto jestem świata król, tysiąca rzek, tysiąca pól, a sto milionów naokoło nisko przede mną schyla swe czoło. Usiądę, usiądę, ale czuwał będę. Kto się do mnie zbyt zbliży, moc go moja poniży. Marszałku, ktoś tam puka.
Pójdę zobaczyć, królu. Są to trzej królowie, monarchowie z kraju wschodniego. Szukają dzieciątka nowonarodzonego. Pytają, czy wolny wstęp do króla.
Niech wejdą.
Tak jest. Proszę wstąpić.
Skądżeście i czego żądacie?
My są trzej królowie, monarchowie, z kraju wschodniego. Szukamy dzieciątka nowonarodzonego, która nas gwiazda prowadzi do niego.
I my z trzeciej części świata pokłon idziemy mu oddać. Imię święte opowiadać, bo on taki pan, co nam to objawił sam.
Jeżeli jesteście z kraju wschodniego, odstąpcie na trzy kroki od tronu mojego. Ktoś ty jest pierwszy?
Jestem król Kacper z kraju wschodniego. Szukam dzieciątka nowonarodzonego.
Jeżeli jesteś król Kasper, podaj mi prawą rękę.
Ja ci ręki nie podaję, bo ci wiary nie daję.
Ach, nie daję, nie daję. Ktoś ty jest drugi?
Jestem król Melchior z kraju wschodniego. Szukam dzieciątka nowonarodzonego.
A ty trzeci?
Jestem król Baltazar z kraju wschodniego. Szukam dzieciątka nowonarodzonego.
Idźcie, szukajcie, jemu się pokłońcie. Jak się mu pokłonicie, tymi samymi drogami powracajcie i mi wiadomość dajcie, a ja pójdę pokłonić się jemu. Króla szukają, chyba szaleni. Ja, jeden król na żydowskiej ziemi. Marszałku, idź zawołaj Żyda rabina. Niech mi opowie, jaka w świecie dzieje się nowina.
Tak jest, król. Żydzie, Żydzie, król cię wzywa, żebyś przyszedł i opowiedział, jaka w świecie dzieje się nowina.
Już go wędruję, tylko buty wypucuję.
Rozkaz wykonany.
Marszałku, idź po raz drugi i zawołaj Żyda rabina. Niech mi opowie, jaka w świecie dzieje się nowina. A jeżeli nie przyjdzie, będzie surowo karany, w gorących wodach kąpany.
Tak jest, król. Żydzie, Żydzie, król cię wzywa, żebyś przyszedł i opowiedział, jaka w świecie dzieje się nowina. A jeżeli nie przyjdziesz, będziesz surowo karany, w gorących wodach kąpany.
Już go wędruję.
Żyd zaraz przyjdzie.
Oj, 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 królu, macie takie wysokie progi, żem zechciał połamać wszystkie cztery nogi. No, co wy, królu, macie, że tak ważną osobę na rozkaz wzywacie?
Żydzie, skąd ty jesteś?
A z tańca goi mój ojciec.
Z jakiej wsi?
Z tej, co nad wodą wisi, ściechą krynda, a głupi królca się pyta.
Żydzie, powiedz mi, gdzie narodzi się Bóg.
Aj waj, aj waj. A Bóg! Bóg narodził się u szewca, na kopycie. Tam go zszywali, gwoździe do obcasów wbijali.
Żydzie, ja nie pytam, gdzie narodzi się Bóg, tylko Bóg.
Bóg narodził się w lesie, między smrekami. Tam go chłopcy ścinają siekierami, żeby Żydek miał ciepło z dzieckami.
Żydzie, ja nie pytam, gdzie narodził się Bóg, tylko Pan Bóg, dziecina.
Aj waj, raz mówi Bóg, raz mówi Bóg, trzeci raz koziróg. Trzeba było tak gadać od razu, to poszukałbym w księgach swego rozkazu. Pan Bóg narodził się w Betlejem, miasteczku. Tam go złożono w żłobie, na sianeczku. Będzie królował, wszystkim panował.
Marszałku, idź zaprowadzić Żyda do lochu.
Tak jest, królu.
Aj waj, aj waj, aj waj, ale za co, marszałku?
Rozkaz wykonany.
Marszałku, wydaję ci rozkaz wymordować wszystkie dzieci do dwóch lat, włącznie z moim synem.
Tak jest, królu. Rozkaz wykonany.
Ach, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, bo żeby jedno dzieciątko małe na moją śmiało garnąć się chwałę, zemsta serce moje pali, wściekłość porywa mą duszę, zdeptać wszystkich wrogów muszę.
Uhu, chodziłam po górach, chodziłam po lasach, w tych białych koltasach. Siedem par butów żelaznych zdarłam, siedem kopców ziemniaków zjadłam. A ciebie, królu Herodzie, w tym zamku znalazłam.
Kostuś, Kostuś, daruj me złości, okryję purpurą twe nagie kości.
Purpury, purpury, zapchaj do dziury, ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. A takim królom jak ty głowę ścinała i ścinać będę.
Ach, pani, czyż tak wielka moja wina, czyżby już ostatnia na mnie wybiła godzina? Dam ci perło i złotą koronę, a za życie moje przyjmij tę mamonę.
Ta korona tania, jak czapka barania, a śmierć nie do ubłagania.
O ty koścista wędzona, z moich pazurów wypuszczona, coś chciała od niego, króla mojego. Ja mu tyle lat wiernie służyłem, biorę jak swego. A ciebie, królu Herodzie, za twe niegodziwe zbytki, chodź do piekła, patrz ty brzydki.
Moje ciało!
Moja dusza!
Moje ciało!
Moja dusza!
Moje ciało!
Moja dusza!
Moje ciało! Moje ciało!
Teraz będzie Żyd tańcował, Żyd tańcował, Żyd tańcował, bo diabeł króla pochował, króla pochował.
Łezka zapukała, zapukała,
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby was nie bolała głowa ani bok, żeby się wam rodziła, kopiła pszenica, jarzyca, żytko i wszystko, żebyście mieli w każdym kątku po dzieciątku, w stodole, na polu, w oborze, co daj Panie Boże!
Za kolędą dziękujemy, dziękujemy, zdrowia, szczęścia, zdrowia, szczęścia wam życzymy, wam życzymy, a żebyście długo żyli, długo żyli, a po śmierci, a po śmierci w niebie byli, w niebie byli.